Ja zrobiłem?
Nie widziałem, bo jesteś kilometr ode mnie.
Wbiłem się w czołg i wszystko odbiłem.
Hej, cześć, witajcie. Z tej strony oczywiście Iwan. Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj znowu sobie będziemy kontynuować Mark of the Ninja, więc już sobie zacznę.
Use the breathing techniques I taught you. They will ease the pain. Let me tell you the story of the Ing and of the champions who came before you. Before the restoration, as the other clans strayed and disbanded, a merchant sold us a secret. He led us to a flower whose petals burned with toxin. Put the toxins in your skin, and you will gain great and strange powers. But those powers will drag you into madness. That is why every champion vows to end his own life before he destroys himself and the clan he swore to protect. We must act quickly. Count Karajan is the head of Hessian Services. He is responsible for the attack on our clan. His tower stands behind ring upon ring of security. You must kill him before he can attack again.
Dobra. Jeszcze zrobię coś takiego. Dalej. Dobra, powinno być lepiej moim zdaniem. Chcę wam bardzo podziękować za przyjęcie poprzedniego odcinka. Widzę, że gierka wam się podoba. I też nie spodziewałem się po moim powrocie takiego zainteresowania, bo na tą chwilę ten poprzedni odcinek...
These buildings are protected by high-tech tripwires, but you can wreck them all with a simple bamboo dart.
Cicho! Ten poprzedni odcinek ma 45 wyświetleń. Więc dosyć sporo mi się wydaje. Dobra, i znowu ogarniamy tutaj akcję po cichaczu.
The main transformer should be nearby. Destroy that.
A, to nieźle po cichaczu było.
These buildings are protected by high-tech tripwires, but you can wreck them all with a simple bamboo dart.
Dobrze. Oczywiście przypominam, jeżeli gierka wam się podoba i chcecie więcej odcinków,
The main transformer should be nearby. Destroy that, and you'll bring down all the lights.
zachęcam do łapki.
For a time.
Kurczę. Zrobimy tak.
Watch. The alarms switch off when the guard walks past them. Or when he's dragged past them.
Dobra, po cichaczu sobie przejdziemy. Fajnie. Fajnie. Cieszę się, że te filmy tak się wyświetlają fajnie. A, no trzeba zrobić taki myk. Dobra, fajnie.
The transformer should be close, but be careful. The catwalks are crawling with guards.
Dobra, tu trzeba być czujnym. Mhm.
Hey!
O kurczę, nie udało się. No to tak nie powinno być, takich rzeczy.
The transformer should be close, but be careful. The catwalks are crawling with guards.
What?
O!
Must be something around here. Maybe I'm just hearing things. Wait, what is that?
Kurczę. Ciężko to wykonać w ogóle. Namierzyć
So far, so good.
tym hakiem. Dobra, tu trzeba coś zepsuć. Okej, fajnie. Chyba alarmy padły, nie jestem pewien. Kurczę. Ale mi tu się podoba ten... Podobają mi się animacje w tej gierce, naprawdę to jest...
Remember, if a guard is blocking your way, you can try to distract him.
I heard something.
Dobra, taki odwracaczor uwagi, petarda. Nie zobaczysz mnie tu, nie? A jeżeli tego nie widać, nie? Się uchyla kratka. I dobra, tam są jakieś kable. Nie podoba mi się to. A. Dobra. Przestało dzytać, jest dobrze, idziemy dalej. Kurczę. Tu już się robi ciekawie. Jakieś lasery, coś, te sprawy. O, tu prawie bym umarł. A, dobra.
Huh? I heard something. Huh.
Tutaj, co tu jest? O kurna.
Ah, waste of time.
Ej, gdzie idę? Ciekawe miejsce. A, chyba że taki był plan, tylko tędy bym pewno wyszedł. O kurczę, nie ten klawisz. A, tu jest już na tyle. I pyk. I skok. I pyk. Tu, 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 tu.
Wait a second.
O kurczę. Ja nie wiedziałem, że to dźwięk wydaje.
You hear that? There's something coming from over here.
Wow! Jaka akcja! Nie wiedziałem, że tak się da nawet. Nie wiedziałem, że tak się da, ale fajnie. Takie rzeczy sobie odkryć. Coś tu jest ciekawego? O co to jest?
The blackout is working.
Tak sobie?
While the guards fuss over that, we could slip right by them.
Something feels off tonight.
Dobra, ej, nieźle. Ale ty tam będziesz długo stał? Kurczę, chyba będzie. Dobra, to nie bierzemy tego kota. Później go wezmę kiedyś indziej. Nie będę czekał, aż gościu, nie wiem co on zrobi. A, to jest jakaś scena, nie? Co to jest? Kurczę, ale... Aha, tutaj... Zgaśnij. Co ja muszę to zepsuć?
I swear I saw something.
O kurczę, widział mnie.
Show yourself.
Ja to będzie się gasiło coś? Czy to po prostu trzeba szybko wykonać?
False alarm, I guess.
Czekajcie. Bo jeżeli...
Huh? Hey, there he is.
Kurczę. Aha, tam jest tylko kod. Nie opłaca się tak ryzykować. Ale sam fakt, że jakoś to wykonać muszę, to...
Did I hear something?
Dokładnie, dokładnie.
Must be something around. Hey! Eyes on target.
Ej, wow, raz za dużo klikłem i od razu wyszedłem z tego. Ej, zaraz to wykonam, to jest, nie ma problemu. Tak, żeby słyszał.
Hold on. Did you hear something? Must be something around here.
O ja cię, blisko było. Blisko było. Aha, tutaj mam liczbę tego, czyli mam jeszcze 3 do użycia.
Must be imagining things.
No, dokładnie, gościu, to jest nic interesującego. Zdawało ci się. Mordeczko, zdawało. A tam co tu jest? A, nic ciekawego. To idziemy górą. O kurczę. Ej, ta babka, no, ale spóźniła się. O kurna. Dobra, idziemy sobie teraz chyba. A tu coś jest ciekawego? Ej, no, robię ciekawe miejsca i nic tam nie umieszczę?
Hessian's troops are scouring the grounds, but we can sail right over them. Meet me on the roof.
To keep
20 świateł zniszczyć.
grid, we gotta turn the power back on one floor
Tak mogę niszczyć światła?
at a time. I'm turning the power for the 15th floor back on.
Ej, liczy się, dobra. Jest spoko.
Wait, what's the light?
Ej, odwróć się. Odwróć się w drugą stronę się odwróć. A, światło.
I heard something.
Też tak myślę.
Huh? I think I heard something.
O, ale to było ninja. Tak działają ninja.
A second ago.
Jestem szklanym ninją.
That just went out.
Czy jakoś tak.
Turning the power for 16 back on.
Po co ten włas jest? Ej, jaka rozkmina. Coś mogę zrobić ciekawego?
What? Guess I'm just hearing things.
Ej, kurczę, zauważyli mnie. No to nieźle.
Wait a second. I should look around. All clear. Let's move on.
Że wiem, że oni... Chyba, że oni nie są jeszcze na tyle inteligentni, żeby patrzeć w dół.
Seems fine.
Ale wiem, że były ziomeczki, które tak robiły.
What was that? Hey,
O kurczę. Niespodziewanka.
Turning the power for 16 back on.
What is that noise? We can get that fixed.
Kurczę, tam nie mam po co iść. Albo nie dostrzegam sensu.
Ah, waste of time. Hey!
Zaraz to wykonam, zaraz tu będzie.
Turning the power for 16 back on.
Hey! Target sight.
Ej, no czemu ty patrzysz do góry? Jaki to ma sens?
Turning the power for 16 back on.
Tutaj coś jest? Nie. Czuję się oszukany jeszcze bardziej.
Hey, is someone out there? Hold on. Did you hear something?
Dobra. Ja nie wiem, czy do
You're almost there. So is the repair.
końca mapy starczy mi tych lamp w ogóle.
18th floor, power's almost back on.
No kurczę. Jakieś lasery powymyślali.
Did I hear something?
Uff.
This light shouldn't be out.
What happened to the light?
I'm sure there's nothing here.
I must be jumpy tonight.
Jakbym teraz wyskoczył, to on mnie zauważy? Nie jestem pewny. Dobra, zrobię eksperyment.
Hey, he's here!
Zauważy mnie, dobra. Eksperyment nieudany.
18th floor, power's almost back on.
No, to wystarczy odpowiednio szybko coś robić, żeby wyszło bez problemów. No, tu jest. Ej, no, wejdź tu.
You're almost at the roof.
Turning the power back on for 19.
O kurczę, tu będzie srogo.
I know I heard something over here.
I don't see anything.
Must be imagining things.
Nie wiem, czy jak teraz bym podskoczył, to mnie...
Did I hear something? Wait, I think I heard something.
Go check that out, will you?
10 światów dopiero zniszczyłem.
Ah, waste of time.
Did I hear something? Hey, guys!
Kurczę. Trzeba jakoś dyskretniej tam.
Turning the power back on for 19.
I dlaczego on tu idzie? To nie ma sensu.
Was that a noise? Huh?
Dobra. Teraz plan by był taki.
Hey, what was that
Noise. Go check that out, will you?
No ty podejdziesz? Dlaczego ty nie podeszłeś? O co chodzi w ogóle? Ty dopiero podejdziesz, jak on sobie pójdzie, czy... Co tu się zadziało?
I'm sure there's nothing here.
What was that noise?
Ej, ale ten teraz podejdzie, nie?
Huh, weird that this light went out.
Gratulacje dla mnie. Czemu ja nie mogę po suficie chodzić? Dlaczego, ja się pytam? To jest bardzo ważna mechanika.
Huh.
Nothing. No sign of target over here.
Dobra. I teraz tak, będę musiał poczekać, bo on za chwilę i tak tu wraca. Ej, chyba żebym tam poczekał. No dobra. Zrobimy tak. On sobie idzie. Chyba na farcie mnie nie widział. Pięknie, to było pięknie wykonana akcja. To było za... A ty jak tu przeszłaś? Ej, bo zapomniałem świateł niszczyć. No wszystko.
Complex. This way.
Odblokowane osiągnięcie duch. No świateł nie zdążyłem poniszczyć. I teraz. Dab. Pięknie. Kurczę. Taki nie wiem, czy długi to... Szybko mi to dosyć zajęło. Ale te lampy, no to będę musiał zrobić te lampy niestety. Dobra. To w tym odcinku to by było wszystko. Jeszcze zachęcam was do łapki w górę. To wiadomo, nie? Dla zasięgu. Jeżeli film wam się podoba i w ogóle moje filmy się podobają, możecie udostępnić je gdzieś. Jest dedykowany klawisz pod to na YouTubie. Możecie znajomym podesłać, może im też się spodoba. Fajnie by było, bo kurczę, za chwilę 80 subów. Ja cię w takim tempie to za 2 tygodnie 100 subów normalnie. Nie, się cieszę na maksa, że tak fajnie, fajnie i full komentarzy. Fajno, fajno. Dobra, może w kolejnym odcinku pomyślę nad inną gierką, żeby tak was nie zamęczyć tym Mark of the Ninja. Zobaczymy. No dobra, to do usłyszenia w kolejnym filmie. Cześć.